Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację wkrętarki z podajnikiem do rigipsów Kaltmann model K W Z P osiemnaście V. Zapraszam. No więc dobrze, ostatnio na moim kanale pojawiły się testy e, sprzętu marki Kaltmann. E, były to testy z, z sprzętu z marki Kaltmann Titanium, z serii Titanium, tak dokładniej. I dostałem przy okazji pytanie, czy nie zechciałbym przetestować przy okazji e, prawdopodobnie najtańszej wkrętarki z podajnikiem do rigipsów na rynku. Tak jak mówiłem, model K W Z P osiemnaście V. No zgodziłem się, dlaczego nie, możemy sprawdzić sobie, tym bardziej, że nie miałem nigdy z takim sprzętem e, do czynienia. I teraz tak, powiedziałem najprawdopodobniej najtańszej wkrętarki na rynku. Taką dostałem informację od pracownika firmy Kaltmann. Oczywiście zrobiłem swoje rozeznanie, głównie na portalu Allegro. I teraz tak, profesjonalne akumulatorowe wkrętarki takich marek jak Makita, DeWalt z akumulatorami w zestawie to oczywiście jest koszt tysiąc do tysiąca pięciuset złotych. No i jeżeli oczywiście ktoś profesjonalnie zajmuje się suchą zabudową, no to wiadomo, że sięgnie prawdopodobnie po taki sprzęt. Ale jeżeli ktoś ma jakiś remont w domu, to może zwrócić swoją uwagę na coś zdecydowanie tańszego. Wkrętarka ta kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za cały zestaw. I tak jak mówię, szybko sobie spojrzałem na Allegro i faktycznie na przykład następny model, jaki znalazłem, w sensie model innej marki, taką wkrętarkę, kosztował czterysta pięćdziesiąt do czterystu siedemdziesięciu złotych, a tu mamy trzysta złotych, więc faktycznie jest to spora różnica. A co my tak naprawdę mamy w zestawie? Już Wam pokazuję. Otóż w zestawie, aha, dobra, otóż w zestawie mamy nic innego, jak tak naprawdę wkrętarkę z dwoma akumulatorami i specjalnym adapterem do tych taśm z wkrętami. No i dobrze, i teraz tak, takie adaptery są też do kupienia właśnie, same adaptery na Allegro. Cena takich adapterów to z tego co widziałem od około stu dwudziestu do dwustu złotych. No tutaj za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mamy dodatkowo wkrętarkę i dwa akumulatory. Jest to wkrętarka, jakiś podstawowy model. Z tego co pamiętam ma trzydzieści pięć niutonometrów, ale to już sobie weryfikuję, żeby kogoś nie wpo-, nie wprowadzać w błąd, bo to wszystko mamy tutaj opisane. Tak, tutaj mamy dane techniczne wkrętarki, można sobie zerknąć. Jak widzicie, jest to dwadzieścia dziewięć niutonometrów, nie trzydzieści pięć, przepraszam, pomyliłem się. Mamy dwa biegi, obroty na pierwszym czterysta, na drugim tysiąc czterysta pięćdziesiąt. No i mamy dwa akumulatory dwuamperogodzinne, wkrętarka jest osiemnastowoltowa. I teraz tak, tak jak mówiłem, takie adaptery kosztują sto, nawet do sto dwadzieścia, nawet do dwustu złotych. I są to adaptery uniwersalne, które najczęściej mocowanie mają rozwiązane na takiej zasadzie, że mamy tutaj ścisk, który po prostu zaciska nam się na futerku naszej wkrętarki. Jak to, no, na tych aukcjach jest często opisane, że pasuje do większości wkrętarek, ale jak to często bywa, Albo możemy trafić, e, mieć taką wkrętarkę z takim futerkiem, że nie będzie to pasowało, albo e, może to jednak e, nie do końca zdawać egzamin, jako że jak coś jest uniwersalne, to wiadomo, jak to może wyglądać. Tutaj mamy troszeczkę inną sytuację, bo zerknijcie na wkrętarkę. Tutaj jest jej futerko i jak widzicie, tutaj jest taki specjalnie plastik wyfrezowany, gdzie po prostu nam się ten adapterek zakleszcza, co, co zresztą zaraz pokażę. Ale może po kolei. Jest wkrętarka, są dwa akumulatory, akumulatory są ze wskaźnikiem naładowania i może od razu powiem, bo zapewne padną pytania, czy to są wymienne z serią Titanium. No nie do końca, zobaczcie, to jest wkrętarka z serii Titanium, ten akumulator nie wchodzi, ale w tą wkrętarkę o dziwo da się włożyć, nie do końca, bo jest inny system blokowania, no ale ona nam się nie, nie zakleszczy, nie zaklika, że tak powiem, jeżeli ją wsuniemy no, troszkę na chama. Od biedy działa. No ale to jest nieprzystosowany sprzęt definitywnie do tego typu akumulatorów, tylko do akumulatorów, które są tutaj w zestawie. Pokazałem to tylko, żeby uprzedzić pytania. W zestawie mamy też taki długi bit specjalny do tego adapterka, mamy ładowarkę, no i mamy dwie tasiemki z wkrętami. No i słuchajcie, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I teraz tak jak mówię, jeżeli ktoś ma jakiś remont i potrzebuje sobie gdzieś tam regipsy położyć, no to faktycznie może to być fajne usprawnienie. A jeśli w dodatku taka osoba nie ma wkrętarki, no to w sumie za trzy stówki ma wkrętarkę, która jakąś tam podstawową robotę na pewno zrobi i w dodatku ma, mamy ten adapter. E, oczywiście samą wkrętarkę też sobie przetestujemy, jak ona wierci, jak wkręca wkręty, jakie jesteśmy maksymalnie e, w stanie wkręcić wkręty, jakiej wielkości. Ja sobie teraz zamontuję ten adapter i pokażę, jak to wygląda. A w zasadzie lepiej będzie, jak to pokażę oczywiście przed kamerą. Najpierw wkręcamy sobie ten długi bit. Tutaj od dołu mamy zaznaczone, w którą stronę zakręcamy, w którą stronę odkręcamy, czyli w tym wypadku musimy przekręcić e, na dół, no na dół z perspektywy oczywiście, której ja pokazuję Wam przed kamerą. Wkładamy, przekręcamy. No i w zasadzie to tyle. Mamy zamontowane. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj widzicie, jest pokazane nam różne długości wkrętów i tutaj mamy ogranicznik głębokości wkręcania wkrętów, który sobie ustalamy na zadaną głębokość i dokręcamy tym pokrętłem. No dobra, tak wygląda sprzęt. Myślę, że na początek nie pozostało nam nic innego, jak sprawdzić, jak to spisuje się w regipsach. No dobrze, mamy tutaj jakiś odpad profilu stalowego i oczywiście jakiś odpad regipsa. Ustawię to sobie na środek. No i dobrze, spróbujemy, zobaczymy, jak to działa. Ja już tutaj mam magazynek z wkrętami załadowany. To jest banalne. Wkładamy go od dołu w tą prowadnicę i tutaj celujemy pierwszym wkrętem. Ustawimy sobie wkrętarkę na bieg drugi, na szybszy. I sobie ten ogranicznik głębokości na początek ustawimy na minimum, czyli teoretycznie wkręty powinny nam bardzo płytko się wkręcać. No i co? Próbujemy.
O, źle włożyłem taśmę, pierwszy wkręcik nie załapał. I zobaczcie, ile nam wystaje wkrętów. Bardzo dużo. Teraz sobie przestawimy ten ogranicznik, no tak powiedzmy na środek, na połowę skali. Już jest dużo lepiej. Ten to tutaj ja nie docisnąłem. No i teraz ja ten ogranicznik sobie przestawiam na najgłębszą, e, najgłębszą głębokość, największą głębokość wkręcania. Próbujemy. No i oczywiście w tym wypadku mamy wyraźnie przekręcony wkręt. Czy wyraźnie przekręcony. Do szpachlowania może wręcz idealnie. Troszeczkę sobie cofnę. Dobra, i spróbujmy teraz. No i zobaczcie, jest tak milimetr dwa e, wkręt zagłębiony w regips. Powtarzalność idealna, wszystkie są praktycznie wkręcone tak samo, ten regips jeszcze dalej jest, jest. No to próbujemy sobie dalej. Postaram się Wam to pokazać w ten sposób. Weźmiemy sobie jeszcze raz z powrotem na maksymalną głębokość i spróbujemy gdzieś tutaj obok. I te są wkręcone na maksymalnej głębokości. Dobrze, słuchajcie, ja teraz na, e, zmniejszę sobie to delikatnie, tak jak było może na początku, czyli tak troszkę przed maksymalną głębokością. I co? Tak naprawdę spróbuję wystrzelać, że tak powiem, cały magazynek tutaj gdzieś w ten regips, żeby zobaczyć, czy gdzieś się nam wkręt jakiś zablokuje, coś, coś się po prostu wydarzy. Ja Wam to puszczę na przyspieszonym tempie. No i okej. Wystrzelałem wszystkie wkręty. Nic się nie stało. Dwa razy tylko popełniłem tak naprawdę ja błąd, bo przykładając, dociskając i wkręcając wkręt, nie uniosłem do końca i znowu chciałem docisnąć. Musimy oczywiście podnieść do samego końca, żeby bit wskoczył w kolejny wkręt.
Jak widzicie, zajęło mi to, no ja patrząc tutaj na aparat, to chyba z półtorej minuty, także bardzo szybko. Tymi oczywiście się nie sugerujemy, to są te pierwsze. Aha, tutaj zobaczcie, bo tutaj oczywiście za blisko, no ten wkręt naszedł na ten, a to był jeszcze jeden z tych pierwszych, który coś tam ja popełniłem błąd. Wszystkie wkręty są bez problemu wkręcone. Słuchajcie, z ciekawości jeszcze taka jedna rzecz. To jest ten sam regips tutaj, zbombardowany wkrętami, co zresztą tutaj widać. Podłożyłem sobie drewnianą kantówkę. Zobaczymy sobie z ciekawości, no troszeczkę coś tam jest nierównego, z ciekawości, czy na drugim biegu, jak to będzie działało w drewno. Oczywiście raczej nikt nie będzie kręcił regipsu do drewna, ale spróbujmy. No i również to świetnie idzie. No dobrze, sprawdźmy sobie teraz samą wkrętarkę. Powkręcajmy sobie coś w drewno. dwadzieścia dziewięć niutonometrów. Ja wiem, że jak na te czasy to nie brzmi jakoś zbytnio okazale, no ale generalnie jako urządzenie do regipsów nie potrzebujemy przecież więcej. Zobaczmy, co damy radę sobie osiągnąć, jeśli chodzi o wkręcanie wkrętów w drewno. Na początek, na rozgrzewkę wkręt dwanaście centymetrów długości F I sześć. Tutaj powinniśmy sobie, myślę, bez problemu poradzić. A nawet, słuchajcie, nawet spróbujemy bieg drugi. Raczej będzie za słaby, ale spróbujmy. No i tak jak myślałem, to już nam się kończy. Zmieniamy na jedyneczkę. O, sorry, nie zauważyłem sprzęgło. De facto to było sprzęgło osiemnaście, jak już tak się stało. Mamy wkręcone i od razu przechodzimy sobie do już dużo większych wkrętów. To jest F I osiem i jego długość to sto sześćdziesiąt. Próbujemy. No bez problemu. No to co? Od razu dycha F I dziesięć, w sensie e, długość też sto sześćdziesiąt, ale F I dziesięć. No jak dyszkę taką wkręci, jak na dwadzieścia dziewięć niutonometrów już będzie fajnie. No i niestety dycha to jest za dużo. Tutaj mam kolejną dychę jeszcze dłuższą, ale no skoro tego nie wkręcimy. Oczywiście z nawierceniem poszłoby bez problemu. Słuchajcie, zestaw ten oczywiście jest sprzedawany jako typowo zestaw do regipsów, więc na nigdzie w instrukcji ani na opakowaniu nie znalazłem maksymalnych średnic wiercenia. Domyślam się, że mała taka wkrętarka dwadzieścia dziewięć niutonometrów, no nie będzie to zbyt okazała średnica i na pewno nie będzie to trzydzieści dwa milimetry. Ale dlaczego nie spróbować? Oczywiście nie odważę się tutaj na biegu drugim, znaczy nie odważę się, to po prostu nie ma sensu, na biegu drugim na pewno się zatrzyma. Próbujemy sobie na biegu pierwszym.
Oho, generalnie przeszedłem już na wylot. Zresztą co Wam pokażę, ale wtedy często lubi się właśnie w ten sposób zblokować wiertło. Także, także jak widzicie, trzydzieści dwa milimetry na biegu pierwszym. Wiadomo, że więcej to trwa niż na biegu drugim, ale sobie poradziliśmy.
Dobrze, słuchajcie, dwie rzeczy, o której zapomniałem. Pierwsza to naprawdę szczegół, otóż jeszcze w zestawie mamy uchwyt do paska, a druga to skoro to jest taka mała wkrętarka, to pokażę Wam jej wagę, bo to na pewno jest dla niektórych ważne. Bez akumulatora mamy osiemset siedemdziesiąt osiem gramów, także bardzo fajny wynik. Z akumulatorem dwójką mamy kilogram dwieście trzydzieści około i jeszcze zamontuję sobie podajnik. Natomiast pod-, z podajnikiem cały ten zestaw, czy mi się to uda położyć na wadze, żeby nie przeważyło. Oho, będzie ciężko. O, udało się. E, kilogram sześćset osiemdziesiąt. Także bardzo fajny wynik, bo niektóre mocne wkrętarki same bez akumulatora potrafią tyle ważyć, co tutaj cały ten zestawik. No i przy tej wadze, którą Wam podałem, jeszcze była zamontowana taśma, e, praktycznie pełna. Tutaj na końcu tylko kilka wkrętów już zostało wkręconych. No i co, słuchajcie, e, te taśmy są oczywiście uniwersalne, można je kupić na Allegro, czy zapewne w jakimś sklepie budowlanym. E, tak jak mówię, ja jakoś, e, nigdy w życiu za dużo regipsów nie robiłem, chociażby ostatnio jak sobie robiłem to co prawda na klej, na placki tak zwane akurat. I no nie jestem jakimś ekspertem, żeby tutaj się wypowiedzieć o typowych z-, wadach czy zaletach tego urządzenia. Bardziej miałem tutaj za zadanie, zresztą jak zwykle, pokazać Wam tak naprawdę działanie tego sprzętu, czego możecie się spodziewać. E, powtarzam cenę, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za zestaw wkrętarka, dwa akumulatory dwuamperogodzinne, ładowarka, e, podajnik, e, z, i dwa, dwie taśmy z wkrętami. Cena wydaje się bardzo uczciwa, jeżeli ktoś potrzebuje sobie czy odświeżyć mieszkanie, czy jakąś drobną robotę właśnie z regipsami wykonać, wydaje się bardzo ok. Tym bardziej, że tak jak mówię, profesjonalne wkrętarki akumulatorowe typowo do regipsów kosztują naprawdę bardzo spore pieniądze. Ta się wydaje fajną alternatywą dla amatorów. To tyle na ten film. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.